Możemy iść tylko przed siebie.
Tak.
Rozdział 16. Skarbiec. Cześć i siema, z tej strony Suert. Coraz lepszy klimacik nam się robi. Skoro tylko przed siebie, to podążamy.
Co to za miejsce?
Cwany sposób na ukrycie cholernego skarbu.
No, tutaj już ciekawie. Naprawdę fajnie to wygląda. Tego nie rozwalę.
Którędy mamy iść?
Którędy mamy iść, żebym to ja wiedział?
Chwila, moment. W rogu mapy Drake'a są cyfry rzymskie. To musi coś znaczyć.
Dwójka, piątka, siódemka. Tu mamy piątkę. Tu mamy jedynkę, czyli tam, gdzie będą te rzymskie chyba cyfry. Dwójka, piątka i siódemka. Dobra, idziemy piątka. Jest dwójka. Okej.
Zostanę tu na straży, a ty myśl, jak przejdziemy na drugą stronę.
Jest piątka. Myślę, myślę. Czwórka to nie. Piątka, dobra. Ładujemy się.
To się chyba do czegoś nada.
Jakiś mechanizm. Dwójka w tamtą stronę jest pokazane. No coś tutaj uruchomiliśmy.
Coś się dzieje!
Nate, ty to zrobiłeś? Coś się tu zaczęło ruszać!
Sprytne. Sprytne, już widzę. Co dalej? Tu musimy wskoczyć do góry. Okej. Tu mamy szóstkę. Tu jest piątka. Dobra. Dwójeczka, czyli na schody.
Sali, słyszysz? Cholera, nic.
Tam jest chyba skarb. Coś się świeci.
Tam czwórka, tu mamy trójkę, ale no ewidentnie gdzieś tutaj musimy się chyba przenieść. Ha, jak to zrobić, kurczę? No pytanie, tutaj raczej nie przejdę. Nie w tej chwili. Tu jest jeszcze, widzę, skarb. Kurde, ciekawie. To chyba nie ma sensu, żebym wchodził. Ja pierdzielę. Sam nie wiem. Damy radę tu przeskoczyć? Daliśmy radę. Tam jest ten skarb, ale nie wiem, czy jest sens też sięgania po niego. Szóstka. Tu mamy siódemkę. Dobra. Szliśmy ok. Ha, tam jakieś kolejne kurcze przejścia. Co dalej? Ja pierdzielę, jaki labirynt się z tego zrobił. Dwójka. No okej, czyli idziemy dobrze. Dwójka, piątka. Tak jest. O kurde, coraz weselej. Coraz kurczę weselej. O ja pierniczę. Dobra. Ach! No, za szybki chciałem być, bez dwóch zdań. Oj, zaraz mi teraz zlecisz tutaj, gdzie pułapek nie ma. Na spokojnie. Teraz. Dobra.
Hej! Udało się!
Uważaj! To nie wygląda zbyt stabilnie.
W porządku! <laughs> Nic mi nie jest!
Ja pierniczę, Nate. Tu jest jakieś przejście. Co nam to kurczę da? Siódemka, no muszę iść tędy. Dobra, już chyba widzę, o co chodzi.
Jesteśmy. No, mało brakowało, byś spadł. Zobaczmy, szukajmy tych kolejnych cyfr. Tutaj jakby też coś było do opuszczenia, jakiś bloczek. Ha, coraz ciekawiej. Na to możemy wskoczyć.
O! A! Okej.
No już widać, gdzie piąteczka nas prowadzi. No proszę. Tam się musimy gdzieś przedostać. Dobra, mamy bramę. Coś trzeba będzie ją rozkminić, otworzyć.
Sprawdź, czy uda ci się otworzyć tę bramę.
No właśnie.
Zaczekam.
Dobra, pyk. Pyk. I pyk. No i bingo, jesteśmy po drugiej stronie. Co to było? No dobra, tu nie problem, co dalej? Gdzieś się musimy przedostać. Tu by się przydało, kurczę, nam zeskoczyć. Ha. Co tutaj zrobić? Co tutaj rozkminić? Tutaj cholewcia nigdzie nie zejdę. Musi być jakiś mechanizm. Tu mamy jakiś łańcuch. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Okej, jesteśmy wyżej, deko. No to teraz tutaj. Siup.
Co to? A! A!
Bingo.
Dzięki, Nate.
Dzięki, dzięki. Coś tam, kurde, biegało po górze. Jest piąteczka. Dwójeczka w lewo. Idziemy, idziemy, idziemy. Oho.
Hej, bule! Ostatni żywy zgarnia złoto! Przegrałeś! Zabić oboje!
No super.
Robi się coraz ciekawiej.
Jeszcze tu. Kurde, nie za fajnie. Nie za fajnie, tyle wam powiem. Dawaj, wielgusie. Ach!
Prosto między oczy,
Dobra, padł. Jest tam kolejny. Chyba też po nim, dzięki tej beczce. Tu mam, ale ich tutaj, kurde, jest.
Będzie bolało.
Dawać, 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 chłopaki. No jest tam dwójka, biega. Nie chcę się za bardzo wychylać.
Ostrożnie. O Boże.
Shit, gdzie ty jesteś, badziewiaku? Dobra, zgarnął. Został chyba ostatni.
Okej.
Jeszcze są. O kurde. Gościu z granatnikiem, to już niedobrze. Tu coś było fajnego.
No super.
Pięknie. Chyba zgarnął, ale to nie koniec. Też wybuchowa beczka. Albo i koniec.
Bajer.
M4 bierzemy. Ja pierniczę. O Jezu, ile ich tu jest. Dobra. Po tobie, kolego. Ci z granatnikami najgorsi. Nie ma tu za wiele amunicji do tego, co posiadamy. Tu jest dwójka. Tak, musimy iść gdzieś tędy.
Tam chyba jest coś w rodzaju drabiny.
No ewidentnie. Tylko trzeba tutaj jakoś przejść.
Nate!
<laughs> Tylko trzeba jakoś przejść.
Nie!
Ta. Dobra, jakoś trzeba to i tak chyba przeskoczyć. No właśnie. Okej. Jesteśmy w środeczku.
Tym razem szczęścia zabraknie!
O Jezu, gdzie oni są? Tu. O shit. No, mam nadzieję, że wam zabraknie szczęścia, pajace. Ta drabina była gdzieś tu wyżej. O shit.
A masz, grubasie.
<laughs> Masz grubasie. <laughs> Dokładnie. No okej, sprawdźmy to. Wchodzisz, Elena. A my idziemy do następnej. O Jezu. Kurde, ile ich tu jest. Jeszcze gdzieś ktoś wali z granatnika.
O Boże!
Kurde, gdzie on jest? Elena do kogoś strzela. Może jest gdzieś tutaj koleś. Tam ich widzę, tam ktoś padł.
Mam nadzieję, że to gdzieś prowadzi.
Też mam taką nadzieję. No są, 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 jeszcze są. Kurde blade, no.
Okej.
Ja pierniczę, ile ich tu jest. Siódemka. Tam mamy wejście jakieś. Dobra, zobaczmy sobie to miejsce. AK-47 to nie chcę. Tutaj jest szóstka. Dobra, idziemy za siódemeczką. Weź się schowaj, Nate. <laughs> Oni się kiedyś chyba, kurde, skończą. Dobra. Siódemka to siódemka. Kolejne schody.
Spróbujmy tędy.
No, wyjścia nie mamy.
Gdzie łobuzy? Gdzie łobuzy jeszcze są?
Tutaj nic nie ma.
To już się robi nudne.
Nate?
To Drake. Nigdy nie znalazł skarbu. On tu zginął. Tyle, gdy chodzi o chwałę. Poświęcił życie. Na próżno.
Nate? Wszystko w porządku?
Tak. Chodźmy już stąd.
Słychać było jakieś krzyki i strzały w oddali.
Musi być stąd jakieś wyjście.
Rozdział 17. Serce skarbca. Weźmiemy sobie tą strzelbuchę.
Bo ja wiem, wygląda to na jakąś maszynerię.
Tak jakby.
Hej, jest drabina. Powinnam dosięgnąć, jak mnie podsadzisz.
Tutaj widzę, mamy więcej tych strzelb. No to tu się już chyba coś zacznie dziać. Ha! Gdzie cię mam podsadzić?
Dobra, właśnie. Jesteś cięższa niż na to wyglądasz. Dosięgniesz?
Wygląda na stary dźwig albo coś w tym rodzaju. Jest lina. Spróbuję ci ją opuścić. O, widzę tunel. Możemy się wydostać.
Cześć, chłopaki. Spokojnie, Eddie, spokojnie. Co tam się do cholery dzieje?
Nie widziałeś ich?
O nie. O Boże, nie!
Zginiemy!
Jezu, co to jest?
Już po nas! Jesteśmy! Nie! Nie!
Eddie, chodź tutaj! O cholera.
Drake, jeżeli nam się nie uda, chcę, żebyś wiedział jedno. Nienawidzę cię.
Spoko, ja ciebie też. No to do roboty.
Co się dzieje, jest dym.
Szybko!
Jezu, jeden cios od tego czegoś i prawie po mnie. Dobra, on też trochę strzela.
Już po nas!
Cholera! Zardzewiało! Nie chcę się ruszyć!
Ja pierdzielę. Dawaj tę linę, no kobieto. Ja pierniczę.
Elena!
Zacięło się!
Zabiję ją.
Niech to szlak!
Ja pierniczę. O Jezu, jeszcze są.
Niech to szlak!
Ja pierniczę, oni się nie kończą. Jezu, dawaj linę, no.
Dalej! A masz, ty paskudny koniok! Nie zadzieraj z Edim Radzią! Eddie! Eddie, trzymaj się!
Ja pierniczę.
Chyba sobie jaja robicie.
Elena, pośpiesz się!
Nie wierzę, po prostu nie wierzę. To z nim było trochę łatwiej. Ja pierniczę, przecież ich tu jest pełno. Nie mam amunicji.
Mam! Rusza się!
Ja pierdziulę.
Łap linę!
Szybciej.
Dalej, Nate!
Ja pierdziulę.
Trzymaj się! Przesunę ramię!
Jezu, wiejemy stąd.
O Boże!
Szybko!
Tędy!
Dalej!
Dobra.
Dalej, szybko!
Co to do diabła było?
Nie wiem! Nie wiem. W porządku?
Tak. Nate?
Dobra, przez to raczej nie przejdą.
Nate!
Co?
Gdzie my jesteśmy?
Nie jestem pewien. Idź!
Rany.
Wow, to wyjaśniałoby tego ubota w dżungli.
Nate, chodź, popatrz.
Znaleźli go. Musieli wejść do skarbca i go wyczyścić.
No dobra, ale co klasztor ma z tym wspólnego?
Nie wiem, no. To nie ma sensu, ale jeżeli posąg tam jest... O rany, byliśmy dokładnie na miejscu.
Chyba tym dostaniemy się na powierzchnię.
Naziści chyba nie zapłacili za prąd.
Cholera!
Jeżeli dotrzemy do pomieszczenia z generatorem, mamy szansę przywrócić zasilanie. Ale najpierw trzeba się stąd wydostać. Czekaj, co ty robisz? Co robisz?
Znalazłam wyjście.
Nieźle.
No?
Dobra, chodź.
Nie. To robota w sam raz dla ciebie.
To znaczy?
Nate, wiesz, że nie przeskoczę.
Nie zostawię cię tu samej z potworami, Elena.
Ale nie mamy wyboru. Po prostu idź włączyć zasilanie, wróć po mnie i wtedy zabierzemy się stąd, okej? No idź!
Wracam za moment.
Wiem.
Działamy. Rozdział 18. Bunkier. No, musimy się dostać do generatora i włączyć zasilanie. Trochę połazimy, powspinamy się. Nie jest źle. Dobra, udało się.
Jeszcze tutaj, siup. Na kolejną. Coraz lepiej. Okej. No dalej, dalej, Nate. <laughs> Ja pierniczę, co? Niezłe. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. Oki. Kurde, co teraz? No, gdzieś się dostaliśmy.
Nate, słyszysz mnie?
Sali, zgłoś się.
Nate, zgłoś się!
Nic z tego. Nie mam tu sygnału.
No i tyle z rozmowy z Salim. MP40, niech będzie. Co dalej? Pomieszczenia, tunele, zakamarki. Raczej tędy.
Co tu się do cholery stało?
Kolejna fajna sala. Mnóstwo amunicji. O Jezu.
O cholera.
Wszystko jasne. Oj, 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 oj. Czyli chłopaków tutaj trochę będzie. Tego i tak chyba nie uruchomię, nim... Tutaj jest jakaś kamera filmowa. Tak tego nie uruchomimy, nim się nie dostaniemy do generatora. No musimy iść w tę stronę tutaj. Dobra, zostawiamy to sobie, ten cały bunkier tu na kolejny odcinek. Do zobaczyska, cześć.